Hej, to ja Nati S S O, a to pierwszy odcinek na tym kanale i tak jak wyczekiwaliście, zakupiłam dziesięć tysięcy starcoinsów. Em, jak widzicie, em, naj- niedawno miałam dwa starcoinsy, więc e, byłam naprawdę bardzo bogata. Ale dzisiaj, jak mamy te starcoinsy, to sobie zakupimy koniki. Ja aktualnie mam y, pięć koników. Nie, niestety tylko tyle. Ale no, przejdźmy do kupowania. Ym, ogólnie najpierw chcę pojechać do Fortu Pinta i sobie zakupić Haflingera. Potem bym chciała takiego konika z... Boże, gdzie to było? Z Jodłowego Gaju. Yy, czy tam z Valadej. Albo z Jodłowego Gaju, albo z Valadej. Ale najpierw sobie zakupimy tego cudownego Haflingera. A potem też bym chciała jakiegoś dzikuska, arabka i... I, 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 i nie wiem. I nie wiem, i zapomniałam. Dobra, nieważne. Ponieważ wiecie, nie chcę wszystkiego wydać, wydać, ponieważ wtedy jakby yy, ten... Ojej, przepraszam. Ponieważ wtedy na, na, dojdą na przykład nowe konie, to po prostu ich nie będę mogła jakby zakupić, bo mnie nie będzie na nie stać. Dobra. Mamy. Jeju, ja chcę tego tak. Wiem, że jeszcze są tam w gdzie indziej, ale jakby no ja, ja w tym się... No, on jest najcudowniejszy. Więc, więc klikamy spersonalizuj i kup konia. Tak, jej, dobra, mamy. I tutaj od razu sobie weźmiemy, to będzie młody konik i to będzie wałach czy klacz, czy ogier. Klacz, daj mi przecież ma takie ładne te. I teraz ja bym chciała imię Wanilia, czyli albo Lady. Nie no, Wanilia, V. Wanilia. Wiole, Violet, myślałam, że Violetta, o nie. Nie, nie chcę. Ogólnie chcę na pewno mieć imię jedno, y, ten, jedno mianowane, czy tam jak to się <laughs> mówi. Ym, może na L, sorry za moją rękę, ale jak mówiłam, nie mam, nie mam żadnej kamery do nagrywania, więc może na L. Lady. Lemon. A może na ty, może będzie Tiger. A nie, bo to nie pasuje. Fly Tiger, nie. Ym, no to nie wiem, zupełnie mam zupełny dylemat, bo ja nigdy nie wybieram na początku imion konia, które, no jakby mam duży dylemat. E, może a na S? <laughs> Sad, o nie, sad.
Skale, Skylert? Może na J. Junet, J. Jade, Jasper, Jace. Coś tam jakieś jungle. Ej, jungle. <laughs> Jungle, ej, to słodkie. King. Nie, może nie King. Lady. Może Lola. Nie no, nie wiem. Lemon, no to imię Lemon mnie zachęca. Dobra, weźmy Lemon. I po prostu Lemon. A to może wtedy ogier, no. Wałach, ja chcę wałacha jednak. Dobra. Tak, ojeju. Jej, kupiłam. Ym, I my sobie, sobie go wyślemy do stajni. Ym, ogólnie ja na tym jakby, ym, jakby na tym takim, wiecie, że, bo teraz jest nowa takie, nowe kupowanie konia i ja na tym nigdy nie kupowałam konia. I więc, no, nie, nie no, <laughs> jestem mega zadowolona. Zostało nam dziewięć tysięcy starcoinsów, okej. Wiem, że zostaje nam około sześć tysięcy. Ale teraz jedziemy do Valadej. Nie wiem, czy to było w Valadej, czy w Jodłowym Gaju. Yy, chyba w Jodłowym Gaju. Dobra, najpierw do Valadej, bo tam i tak są takie wszystkie koniki, które też bym chciała. Wioska Valadej. I jedziemy. O, sorry, że, że to się tak długo ładuje, ale nic nie poradzę. Okej. I tak to było. Nie, nie, nie. I też sorry, jak będę jeździć jak, jak jakiś, nie wiem, kierowca, bo ja się nie posługuję tymi strzałkami, bo jakby stoi telefon praktycznie na nich i tak to byście widzieli moją rękę. Więc się posługuję tymi literkami, tymi W, D, A, S i no. I właśnie nie umiem kompletnie nim jeździć, więc nie zwracajcie na to uwagi. Jak będę jeździć jak jakiś, wiecie kto, kierowca, nie wiem jaki, nie powiem jaki. I tak bym chciała takiego dzikuska. Ojej, hamuj, to ja S hamuję teraz, dobra. Zepsute. Ojej, poczekajcie. Muszę, bo koń mi się, wiecie. No pies musiał wyjść. Cii, sorry widzowie. Wszedłeś? Cii. Nie, no, nie wiem, sorry. Ale tak ja bym chciała sobie tego zakupić, bo on jest taki jakby najsłodszy i też jest otwarty balkon. I jest, no, tak ja sobie chyba kupię albo tego, albo tego. Nie, tego, dobra, ten, ten wygrał. Spersonalizuj i kup. A losowe, losowe jakieś. World, świat. Ej, fajne.
Paper. Nie, nie wiem. Fox, Kite. Blaze była, nie, bo ja mam już Disco, Big. Big. Big, chcę Big Boy. Nie, bo big. Big Baby. Ej, a może baby, bo takie słodkie jest, no nie? No to weźmy baby. No i spersonalizuj i kup. Tak, jej. No i do, nie, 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 wyślij do stajni, tak. Wysłałem koniki do stajni. Ym, I teraz jedziemy do Valaday. Jeszcze potem musimy się kogokolwiek zapytać, gdzie możemy zakupić Araby, ponieważ ja nigdy, nigdy nie wiem, gdzie są Araby. Mimo to, że byłam u Arabów dwa razy, to jakby nigdy nie, mnie nie było na nie stać. I właśnie, no i właśnie ich nie kupiłam i robiłam nawet zdjęcia tego miejsca, które i tak mi są, mi są teraz niepotrzebne. E, a właśnie, no, zostało nam pewnie jakieś osiem tysięcy starcoinsów, ale dobra. Teraz jesteśmy w Jodłowym Gaju? Nie, teraz jesteśmy w Valaday. Poczekajcie, bo ja zapomniałam już. Wioska... Co? To było w Jodłowym Gaju, dobra. No to teraz bierzemy wioska Jodłowy Gaj. Dobra, mamy wioskę Jodłowy Gaj i lecimy. A u mnie też mi się ciężko płacić tymi szylingami, ponieważ sobie chcę kupić taką bluzkę. A nie, bo mamy Starcoins. No tak, no to to ma sens jednak. Dobra, jesteśmy. I ja chcę, zapomniałam w ogóle tą rasę kompletnie. Um, ale jeju, sorry, bo jest ogólnie, że tam się jakieś dzieciaki drą, ale jest otwarty balkon, jak już wam mówiłam. Ja kompletnie nie wiem, gdzie te konie można kupić. Ale na pewno wiem, że tutaj gdzieś. Jakby w tym miejscu, w Jodłowym Gaju. O, możliwe, że tam. Nie, nie wiem, niemożliwe. No jeju. Jak my myśleliśmy stąd. Tutaj, tutaj można kupić. Dobra, jesteśmy. <laughs> Dojechaliśmy jakoś. I hamujemy. Ojeju, tak tutaj są te, co ja bym chcia- chciała. I tu są te, te, taka rasa, kurde, jak ona miała? Eee, no nie wiem, nie pamiętam, nieważne. Ale tam jakoś, no, no nie wiem, no jak, jakoś tam się raz nazywała ta rasa. I, tak, i ja teraz mam taki dylemat, ale kupię sobie tego. Jednak, jednak tego, tak, ten wygrał. Konik.
O, dobra. Personalizuj kup. Tak. A, dobra, Haflingera już mamy, okej. Personalizuj kup i teraz kolor. Ej, ale fajne imię, ale nie. Nie weźmiemy kolor imienia. Yy, bum, bum, <laughs> buble, buble. Mm. Cinnamon. Cinnamon. <laughs> Dobra, cinnamon samo. I kup konia. Tak. I wróci do stajni. Jej, ale fajnie. Tylko żeby ten pies teraz się nie rozszczekał. Bo ktoś tam wychodzi i wchodzi i ja nie wiem. Tutaj są w ogóle Araby takie stare. A to co to jest Pasofina? Nie wiem, co to jest za rasa. A, koń fiński. Ojej, ale ładny. I jeszcze teraz pojedziemy na półwysep Południowego Kopyta. Ale dokładnie jeszcze nie wiem, bo tam na pewno są takie piękne koniki. Ym, no ta, tak, tam są takie jakby kuce gotlandzkie chyba. Ale jeszcze nie pamiętam. No, czyli na, do Fortu Pinta. Bo ja jakby tam nie mam podwózki, tylko mogę dojechać taką motorówką. No więc no. Jedziemy szybko. No szybko bardzo. I teraz jakby ja mogę zrobić tak, że teraz sobie pojechać tędy. Nie cierpię zjeżdżać tymi schodami. Wiem, że mogę zjechać innymi schodami, ale już tymi można powiedzieć, że będzie szybciej. Tak można tylko powiedzieć. I oczywiście na sam koniec sobie te wszystkie y, koniki ogarniemy. Ojej. Ojej, muzyczka, no właśnie. Wcale nie jest za głośno. Nawet jest przyjemnie, bo to jest w ogóle impreza. O, już jest głośniej, przepraszam. To jest za głośno. <laughs> A możemy sobie to też obczaić. Cokolwiek to jest. Co tu jest tyle ludzi? Myślałam, że to prawdziwi ludzie, oh my god. Dobrze, proszę mnie tutaj. A tutaj też ktoś sobie... Ej, a nie no, znów myślałam, że to są konie prawdziwych ludzi. Jejuś. Odjeżdżamy stąd, bo jest za głośno.
Tutaj mamy motoróweczkę, którą zaraz popłyniemy do półwyspia Południowego Kopyta. I tam sobie jeszcze skupimy takiego konika. Zatoka, zatoka, no tak, zatoka. Ogólnie to już będzie ostatni konik, a Arabka sobie na razie w sumie odpuszczę, ponieważ... No i jeszcze musimy te konie ogarnąć, więc tak, Arabka sobie na dzisiaj odpuszczam. Może następnym razem Arabek się znajdzie. Ale też jeszcze na Arabka nie jestem zdecydowana, ponieważ mam kilka takich wymarzonych maści i też nie jestem zdecydowana. No więc jakby no. A nie, to tu jest przyczepa? Dobra, no to musiałam robić jakieś manewry. Kupię. Dobra. Muszę tam, muszę tam wjechać. Oczywiście, jak inaczej. I tak, tutaj mamy takie koniczki. Ale ja kupuję takiego kuca gotlandzkiego, ponieważ on mnie bardzo yy, przesładza. <laughs> Mm, jest takie kochane. Yy, Kinder było? Chips. Kinder. <laughs> Sorry za moją rękę znów. King. Dobra, King jest git. Ale też yy, bym chciała jakieś nazwisko do niego. King. King. King, nie wiem King jaki. King. Nie wiem, nie wiem, dobra. Będzie po prostu jedno mianowane. Po prostu. No i konia, tak. I teraz już będziemy jechać yy, do stajni i sobie ogarniemy kody, chody wszystkich koni. I dobra, ja już biorę podwózkę. <clears throat> Mm, szybciutko jedziemy. Dobra. Jeju, znów jest za głośno coś. No dobra, może być chyba. I dobra, idziemy sobie te koniki ogarnąć, jej. Zacznijmy od tych, tego konika, którego najpierw kupiłam, tego Haflingera, i go już kupowałam u koleżanki. Więc jakby no, coś czuję, że będą po tej stronie, po tych. Uff, dobra. Oh my god. Dobra. <laughs> Tutaj jest Lemon. Ojeju, jakie to imię jest takie też cute bardzo. Yy, to schodzimy z konika i idziemy do Lemona.
Jest nasz lemonik. Dzień dobry, lemon. Jesteś taki cudny. Oh my god, nie wierzę. To jest takie słodkie przecież. Dobra, ja teraz nie chcę sobie zdradzać za bardzo tych chodów, więc po prostu zrobimy tak i powrót do wyjścia to będzie najbardziej mądre. A, to chodzi o to. A, no to fajnie. Ja też bardzo marzy, marzę o rasie Marwari, ale niestety nie mam tego terenu, gdzie można zakupić, ale na pewno sobie jeszcze kiedyś Marwari zakupię. I teraz nie chcę sobie patrzeć na te chody, naprawdę, ale jakby... Ojej, tak szybko. Dobra. I teraz tak. W ogóle ta grzywa jest piękna, ale sobie ją zmienię. A jeszcze u Fryza, ponieważ zapisałam mu grzywę na taką ohydną bardzo. Niechcący. Ale dobra, odwracanie to jest bardzo ładne. W ogóle też mi się mega podoba. A ten koń ma jakąś animację? To sobie teraz też ogarniemy. Nie ma. No dobra, to jest bez animacji. I teraz temp. No, temp ma ładny. <gasps> Jeju, ten kus. Nie, on jest najładniejszy. Piękny jest ten kus. Tak jak taka sarenka. Kompletnie. Kompletnie jak taka sareneczka. Zobaczcie na te nóżki. No nie, zupełnie. No sarenka dosłownie. Tutaj ładnie, ładnie. Dobra, no jesteś super. Super konik, jesteś naprawdę bardzo piękny. Ym, wchodzimy. I ogólnie zaraz będziemy kończyć, wiadomo. A właśnie jeszcze dębowanie. No to tak. I iksik. Ojej, jaki to jesteś mega cute. Dobra. Będę musiała wszystkie sobie w ogóle potrenować. No nie będzie dużo trenowania. Naprawdę bardzo dużo. I teraz idziemy do naszego dzikuska. I w ogóle mi się już widzowie... Przepraszam Was bardzo, ale mi się nie chce jakby wychodzić już z stajni, więc w stajni sobie będziemy sprawdzać te chody. On ma dwie cudne animacje. Oh my god. Ojeju. Ale słodkie. Oh my god, ale ten kus jest cudny. Super jesteś. Naprawdę.
No, on tak słodko mega główkę wyciąga. Bardzo jest cute. A nie, bo w stanie nie da się szybciej. No dobra, trudno. I teraz animacja. Położenie się i ja wiem, że on ma dwie animacje. Jeju, jakie słodkie. Tylko nie wiem, jak się robi tą drugą. Może Shift, spacja i W zobaczymy. Tylko niech sobie na spokojnie wstanie. Shift, spacja, nie wiem, i W? A nie, to dalej się położył. Może Shift i W po prostu, no nie? No to Shift i W. Ojejuś, zobaczcie to, jakie to słodkie. Nie no, mega cute. Jeszcze mogę nim sterować, super. On sam przestanie, czy mam nim przestać? Ojeju, to mi się tylko czat włączył. Chyba sam przestanie. Już? Dobra, wcisnęłam X i przestał. Yy, więc dalej idziemy. Ile jeszcze, ile, ile ja dziś tych koni kupiłam? Tutaj mamy to wszystko to było. Tutaj mamy, a czemu ty King biedny? A nie, tutaj, tutaj przecież jest jakiś konik. Aha. No to zupełnie się coś popsuło. No to idź tam, King. King. A ty jak miałeś? Cinnamon. <laughs> Ojeju. Cute. To jest taka... Nie pokazuj ponownie konie. Dobra, ja to wiem. Ok. Oh my god. Dobra, mnie tam chody nie interesują, szczerze. Ale wiem, że on ma jakieś cudne dębowanko. Ojeju, to nawet dębowa... Ojeju. Cudo. Po prostu to jest cudo. Animacja jest? Nie ma. No to nie idź do tyłu, proszę cię. Nie, nie, już mi się wszystko myli. Wszyściutko mi się myli. Naprawdę. I to jest nasz King, przesłodszy. Ogólnie postanowiłam, że, że już dzisiaj po prostu nie, nie będę tych fryzur zmieniać, no bo jakby to nie ma sensu. Tylko przedłużę. Animację masz? Nie masz. Ojeju. Ojeju. Ojejuś. Jakie to jest cudo. Dobra. No to ja już muszę kończyć. Do zobaczenia w następnym filmiku.